Nazywam się Tomasz Rudomino, a to mój podcast w sztuce. To historia o artystach, ich kochankach, ich codziennym życiu. Co jedli, jak mieszkali, z kim sypiali, gdzie podróżowali, do jakich chodzili knajp i gdzie trwonili pieniądze. O tym nie dowiecie się z podręczników do historii, bo w sztuce, jak w życiu, wszystko jest dwuznaczne. Zapraszam. Dzisiaj spotykamy się, aby porozmawiać o przyjaźni. Ale nie o przyjaźni jako takiej, ale pomiędzy artystami. Wybraliśmy męską przyjaźń. Pretekstem jest wystawa w Londynie, która zainspirowała nas do dzisiejszej audycji.
Dorota Wojciechowska.
I Tomek Rudomino.
Było ich czterech. Francis Bacon, Lucian Freud, Frank Auerbach i Michael Andrews. Dzieliło ich prawie wszystko. Pochodzenie, styl malowania, wrażliwość, z jaką patrzyli na świat. Łączyła ich za to miłość do sztuki, uzależnienie od Colony Room i rentgenowski wręcz zmysł obserwacji, który pozwalał im zobaczyć w rozmówcy coś więcej niż tylko przypadkowego człowieka. W dysfunkcyjnej rodzinie, jaką tworzyli bywalcy Soho, udało się im wytworzyć coś na kształt przyjaźni, która pozwoliła każdemu z nich podążać własną ścieżką kariery przy jednoczesnej akceptacji geniuszu pozostałych.
Ale przyjaźń pomiędzy tą czwórką przechodziła przecież różne etapy. Był okres fascynacji, braterskiej miłości, ale także był czas zazdrości i zawiści wynikający z niespełnionych najczęściej ambicji. Freud przyjaźnił się z Auerbachem ponad czterdzieści lat, z Baconem kilkanaście. Pierwszą relację zakończyła śmierć Luciana, drugą zazdrość, nad którą Freud nie potrafił zapanować.
To prawda, przyjaźń między Freudem a Baconem była pełna zwrotów i pełna różnego rodzaju dynamiki, ale do tego dojdziemy. Natomiast Michael Andrews przyjaźnił się ze wszystkimi równie beznamiętnie. Lubił wszystkich jednakowo, ale z żadnym z nich nie nawiązał niczego, co by przekraczało progi tak słynnych miejsc jak Williers czy Colony Room. Czwórka tych wybitnych brytyjskich artystów spędzała nie tylko upojne noce w Soho, ale także była dla siebie inspiracją. Niejednokrotnie pozowali dla siebie, jak było to w przypadku Freuda, który z wrodzoną sobie precyzją sportretował Bacona. Ten odwdzięczył się mu serią portretów, które do dzisiaj zachwycają każdego, kto ma szczęście, aby zobaczyć je na żywo.
Cała czwórka artystów pojawiła się także na obrazie Michaela Andrewsa zatytułowanym Colony Room i godzinami wysiadywała u Muriel Belcher. Nie bez przyczyny nazywano ich chłopcami Muriel. Tych słów użył wobec tej czwórki inny bywalec Soho, doskonały malarz, wiecznie zamknięty w sobie Żyd tułacz Ron Kitaj.
Skoro jesteśmy przy Colony Room, to może warto powiedzieć coś o początkach tego miejsca.
W czasach, kiedy otworzono Colony Room, obowiązywała w Wielkiej Brytanii ustawa z tysiąc dziewięćset czternastego roku regulująca godziny, w jakich puby mogły być czynne. Ich funkcjonowanie ograniczono do dwóch przedziałów czasowych. jedenasta trzydzieści piętnasta, a więc pora lunchu, potem następowała trzygodzinna przerwa i ponownie puby otwierały swoje podwoje w porze kolacji, czyli mniej więcej gdzieś od godziny osiemnastej do dwudziestej drugiej trzydzieści. Tutaj właściwie przypomina mi się taka anegdota, która pewnego dnia, którą pewnego dnia nigdzie indziej jak w londyńskim pubie opowiedział mi pewien starszy dżentelmen z Irlandii. Brzmiało to tak. W Dublinie puby otwierano o dziesiątej trzydzieści. Kiedy o dziesiątej rano wszedłem do pubu pytając, przepraszam, o której pan otwiera? Barman odpowiedział mi, o dziesiątej trzydzieści. Po czym dodał, czy podać panu jakiegoś drinka, aby umilić panu oczekiwanie?
Bardzo urocza historia, przypomina czasy P R L, kiedy przed godziną trzynastą nie podawano alkoholu, choć już od dziewiątej rano wszyscy bywalcy kawiarni byli lekko wstawieni, a to za sprawą kawy, do której wlewano winiak. Ale do rzeczy. Wróćmy jeszcze do historii Colony Room.
Muriel doskonale znała te zasady i to właśnie w nich upatrzyła sobie szansę na biznes. Tylko prywatne kluby mogły bowiem serwować alkohol cały dzień. Dlatego powstał właśnie Colony Room, klub dżentelmenów z Soho.
Klub dżentelmenów z Soho, czyli jak rozumiem, wchodzisz przez rekomendacje innych. Czy dobrze myślę?
Dokładnie tak. Kluby dżentelmena powstały na początku osiemnastego wieku. Były one bardzo ekskluzywnymi miejscami, począwszy od wystroju wnętrza, gdzie na ścianach królowały obrazy znanych malarzy, po menu, w którym nie mogło zabraknąć szampana i cygar. Takie pierwsze trzy kluby to były White's, Brooks i Boodles. Wszystkie one były umeblowane w charakterze takiego przepychu, bogactwa, ale również miały jedną ciekawą zaletę. Pozwalały swoim członkom na hazard, co było absolutnie nielegalne poza murami klubów. Kluby miały zazwyczaj salon, bibliotekę, bar, pokój do bilarda oraz pokój do rozmów. Coś, co Colony Room chciało zmieścić wszystko na jednej powierzchni, może oprócz tego bilarda. Muriel jako jedna z niewielu nie dyskryminowała członków swojego klubu, ani z uwagi na ich pochodzenie, ani na orientację seksualną i na kolor skóry. Bo tu wspomniałeś o tym, że trzeba było mieć rekomendacje do klubów dżentelmena. Tak, trzeba było mieć rekomendacje, ale też należało przynależeć do wyższej klasy, jak również opłacić składkę. Muriel zaadoptowała tylko tą ostatnią rzecz, czyli żeby zapłacić składkę i mieć rekomendację innego członka.
Colony Room w pewnym momencie posiadał aż siedmiuset członków.
Dzień przed otwarciem klubu spotkała się z Francisem Baconem, którego już wtedy nazwisko wiele znaczyło. Wcisnęła mu do ręki kilka banknotów, szepcząc mu do ucha: zaproś do Colony Room swoich przyjaciół, zapłacę tobie za każdego. I tak też się stało. Przy barze zaczęli upijać się tacy jak Frank Auerbach, Peter Blake, Henri Cartier-Bresson, Lucian Freud, Alberto Giacometti, Nina Hamnett, Augustus John, Kitaj, Damien Hirst, Marc Quinn i wielu innych, których nazwiska nadal są na ustach bywalców Soho.
Skoro jesteśmy przy alkoholu. Colony Room wprowadził modę na picie szampana. Były też oczywiście serwowane tam inne alkohole, takie jak wódka czy wino kiepskiej jakości. Muriel piła tylko szampana i wódkę, przechodząc na piwo tylko wtedy, kiedy musiała dać odpocząć swojej wątrobie. Podobnie Francis Bacon pił głównie szampana. Zresztą on miał wielki gest. Kupował szampana i szczodrze polewał go swoim kompanom, wołając przy tym: szampan dla moich prawdziwych przyjaciół, prawdziwy ból dla przyjaciół fałszywych.
Bacon uwielbiał Muriel i jej klub. Mówił, że tylko tam może być sobą. Przychodził do niego regularnie przez prawie czterdzieści lat, czasem sam, czasem ze swoimi kochankami. Kiedy ból życia był nieznośny, chował się z kieliszkiem w łazience, a Muriel wieszała wtedy kartkę na drzwiach. Toaleta nieczynna. Tam w zielonym pokoju każdy mógł być sobą, mógł obnażać się dowolnie i zdejmować majtki przed kim tylko chciał.
Ale ty wiesz, że na początku on wcale nie był zielony. Na początku wystrój przypominał dżunglę. Były palmy w doniczkach i fototapety na ścianach. Niestety rośliny obumarły, bo ktoś musiał je podlewać, a fototapety odpadły. Bywalcy klubu postanowili więc odmalować pokój na zielono. I tak też zostało.
Jak wspomniałem, każdy mógł być tam sobą. Muriel nie tolerowała jedynie sikania przy barze, co zdarzyło się niestety dość często niespełnionej malarce Ninie Hamnett i to bynajmniej nie z powodu chorego pęcherza. Ale wróćmy do przyjaźni tej czwórki. Freuda z Auerbachem łączyła również wspólna przeszłość. Obydwoje byli żydowskimi uchodźcami z nazistowskiego Berlina. Auerbach przyjechał do Londynu w ramach Kindertransport. Jego rodzice zginęli w Auschwitz, co położyło się cieniem na całą jego późniejszą twórczość. Freud przyjechał z rodzicami do Anglii kilka lat wcześniej.
Lucian Freud jako jedyny kolekcjonował obrazy swoich przyjaciół. Był z nimi tak samo związany jak z ich autorami. Nie zgadzał się nawet wypożyczać je na wystawy, twierdząc, że po powrocie byłyby już zupełnie innymi obrazami.
Przyjaźń między Francisem Baconem rozciągała się na wiele płaszczyzn. Bacon podczas długich rozmów w ciężkim od dymu papierosów Colony Room zachęcał Freuda, aby ten nie uległ modzie na abstrakcję i podążał za głosem serca w kierunku figuracji, którą on sam uważał za styl doskonały. Przesiadywał też u Luciana w domu, załapując się przy okazji na darmową kolację, co niezbyt się podobało ówczesnej żonie Freuda.
Bo urodzony w Dublinie Francis był egocentrycznym ekstrawertykiem, który miłości szukał w sadomasochistycznych uff, związkach. Był przy tym zafascynowany ludzkim ciałem w ruchu. Jego portrety są pełne dynamiki, niejednokrotnie przypominają poruszone klatki filmowe. Uchwycone na nich osoby zdają się przemierzać sobie znaną drogę, podczas której zostali przyłapani właśnie przez artystę.
Skoro mowa o ludziach i portretach. Lucian Freud był zafascynowany ludzkim ciałem, choć w inny sposób. Jego z kolei interesowała tekstura, forma i to, jak zachowuje się wspomniane ciało w różnych sytuacjach. Jak reaguje, gdy odpoczywa, gdy jest w konfrontacji z gryzoniem i jak wygląda podczas ciąży, czy choćby w czasie snu. Wierzył, że ciało jest lustrem tego, co dzieje się w ludzkim mózgu. Dlatego też najpierw zdejmował ze swoich modeli ubranie, a następnie dobierał się do ich duszy, aby stamtąd dostać się wprost do ich mózgu. Zostawiał ich potem nagich i bezbronnych, gotowych na zmianę, jaka miała się w nich dokonać podczas długich miesięcy pozowania.
Z kolei Michael Andrews szukał swoich modeli głównie w londyńskich pubach i klubach. Na jego obrazach widzimy sceny z Colony Room, na których pojawia się Muriel Belcher, Francis Bacon, Lucian Freud oraz fotograf ówczesnych celebrytów John Dickin. No właśnie, John Dickin. Bez niego nie byłoby tej wystawy, tej historii, o której rozmawiamy.
Jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi rok. John Dickin otrzymał zlecenie od magazynu Queen, aby sfotografować czterech brytyjskich artystów, których historia sztuki nazwie twórcami School of London. W restauracji Wheelers, mieszczącej się przy Old Compton Street, niedaleko Colony Room, został zaaranżowany lunch. Za stołem zasiedli Freud, Bacon, Auerbach, Andrews. Niestety to zdjęcie nigdy nie zostało opublikowane z uwagi na jego nieostrość. Dwadzieścia lat później stało się jednak ikoną.
Był jeszcze jeden fotograf w Soho. Nazywał się Bruce Bernard.
Dokładnie tak. Na jego fotografiach Freud pozuje ze swoją córką Bellą i ówczesną kochanką Celią Paul. Freud poznał ją w Slade School of Fine Art. Ona była studentką, a on wykładowcą. Dzieliło ich trzydzieści siedem lat. Freud przemierzał korytarze uczelni w doskonale skrojonym garniturze, paląc przy tym żitany i upatrując swoich nowych mus.
Wybór padł na osiemnastolatkę z Devon. Niemal od razu Celia wylądowała w jego łóżku, dołączając tym samym do panteonu jego mus. Lucian zaimplementował w jej mózgu myśl, że ich relacja przypomina związek Gwen John ze starzejącym się Auguste Rodin. Gwen porzuciła malarstwo na rzecz doświadczenia bycia zakochanym, jak twierdziła. Freud oczekiwał tego samego od Celii. Porównania do Rodina Freud używał dość często. Przed Celią tym samym uwiódł Susie Boyd, a następnie zrobił jej czworo dzieci.
Wróćmy do Muriel Belcher, której uroda przypominała Hedy Lamarr, ale w tryptyku Bacona namalowanym w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku bodaj wyglądała okropnie, ze zdeformowaną czaszką i wykrzywionymi ustami. A jaka była naprawdę?
Muriel urodziła się w ortodoksyjnej żydowskiej rodzinie. Jako dziecko była bardzo nerwowa i okropnie się jąkała. Po latach mówiła, że przestała się jąkać, gdy nauczyła się przeklinać. Do Londynu uciekła z domu w wieku szesnastu lat, gdy ojciec ją spoliczkował za używanie szminki. Jeżeli chodzi o jej aparycję, to była drobną brunetką o zachrypłym głosie, którego tembru nie powstydziłby się żaden skacowany marynarz. Kiedy mówiła, wszyscy milczeli. Nawet ci, którym w oparach opium wymieszanego z alkoholem wydawało się, że wiedzą więcej niż ona. Lgnęły do niej odrzucone przez świat istoty, dla których Colony Room stał się substytutem rodzin, których nigdy nie mieli. Byli tam wszyscy. Malarze, pisarze, poeci, na czele z Dylanem Thomasem, który pewnego dnia zwymiotował tam na dywan drag queens i początkujące aktorki, które nie marzyły o sławie, ale o tym, aby w końcu mieć za co zapłacić czynsz. Profesjonalni alkoholicy i jeszcze bardziej profesjonalni narkomani. Muriel, bo o niej cały czas mowa, nie interesowała jednak działalność charytatywna ani dobre uczynki robione w niedzielę między rosołem a sumą. Ona chciała pieniędzy i sławy. Miała też nosa do interesów. Z chirurgiczną precyzją oddzielała emocje od biznesu. Wiedziała, kto ma pieniądze, a kto ich nie ma. Nie spoufalała się z nikim, choć do niektórych miała słabość. Francisa Bacona nazywała czule córką, a Luciana Freuda ukochaną cipką. Niczym Bóg stwarzała coś z niczego. Powołała nowy świat w miejscu, które inni skazali na niebyt.
Belcher stworzyła w Soho to, co Gertruda Stein z Alice Toklas zrobiły w Paryżu. Dały przestrzeń nie tylko fizyczną, ale przede wszystkim intelektualną największym mózgom swojego czasu, o których świat sławy jeszcze się nie upomniał. Do Stein przychodził młody Hemingway ze swoją uroczą żoną, która uwielbiała kapelusze. Wpadał Picasso i Scott Fitzgerald, o którym Gertruda <laughs> mówiła, że jako jeden z nielicznych potrafił całkiem przyzwoicie pisać. Był też Sinclair Lewis, Ezra Pound, Sherwood Anderson oraz Henri Matisse. Muriel, Gertruda oraz Alicja, trzy lesbijki, które stworzyły nie tylko legendę samych siebie, ale i miejsc, które wykreowały. Łączyło ich wiele, choć na pozór.
Dzieliło wszystko. Kiedy Belcher upijała na umór swoich gości w Londynie, Stein serwowała im szparagi upaćkane w maśle, które dopiero co z patelni ściągała. Toklas. Paryż i Londyn są jak dwa żywioły, które nie mogą bez siebie żyć, bo chcą tego samego i w tej samej chwili.
Z całej tej piątki, o której dzisiaj rozmawiamy, do dnia dzisiejszego żyje jedynie Frank Auerbach. Mieszka i pracuje w tym samym domu w Camden Town. Rzadko co prawda przyjmuje gości i udziela wywiadów. Na lunch zazwyczaj kupuje kanapki w pobliskim Marks Spencer, bo czasy Wheelers i Colony Room odeszły wraz z jego przyjaciółmi.
Paleta Auerbacha jest ciemna, a jego ruchy mocne i pełne tekstury. Jego obrazy przypominają momentami płaskorzeźby. Namalowane są grubą warstwą farby, która tworzy swoistego rodzaju optyczną iluzję, powodującą, że czasem trzeba odejść od obrazu na kilka metrów, aby zobaczyć, co tak naprawdę przedstawia. Świat Auerbacha był klaustrofobicznie mały. Artysta prawie nigdy nie opuszczał Londynu. Przez ostatnie pięćdziesiąt lat malował siedem dni w tygodniu w tym samym studiu w Camden Town. Jego portrety są pełne namiętności ukrytej pod grubą warstwą farby, są bramą prowadzącą do wewnętrznego świata. Żaden z tej czwórki nie urodził się w Londynie, mimo to stali się symbolem tego miasta i nieformalnymi twórcami School of London.
Każdy z nich malował intymne portrety swoich przyjaciół, kochanków, dzieci, żon i kobiet, które zawładnęły ich umysłami. Tą niezwykłą relację między malarzem a modelem ukazuje wystawa Friends and Relations w Londynie. Widzimy na niej zestawienie portretów, które wyszły spod pędzla tej genialnej czwórki. Wchodzimy niejako w ich intymny świat przyjaźni i miłości, pożądania i rozpaczy, która jednych pchała do malowania, a innych do pozowania. Rozgrywające się tango pomiędzy malarzem a modelem dopełniają fotografie wspomnianego już dzisiaj przez nas Bruce'a Bernarda.
Każdy może odbyć podróż w głąb sztuki. I ja powróciłem do Colony Room. Podają tam Vieille Prune za sześć pięćdziesiąt albo wódkę z sokiem brzoskwiniowym, bo klubu już nie ma. Zostały tylko wąskie drzwi prowadzące na piętro, gdzie się mieścił. Na dole, w dawnej włoskiej restauracji, jest teraz bar. Próżno zatem szukać śladów tamtej historii. Jest tylko adres: czterdzieści jeden Dean Street, Soho.
A co w takim razie z przyjaźnią? Przyjaźń, tak jak miłość, potrafi odmienić czyjeś życie o sto osiemdziesiąt stopni. Potrafi wydobyć z człowieka to, co najlepsze i pchnąć go do czynów, których sam by się nie spodziewał. Jednak przyjaźń od nienawiści dzieli bardzo często tylko jeden krok. Nikt bowiem nie potrafi tak precyzyjnie zranić, jak przyjaciel, który wie o nas wszystko.
I tym optymistycznym przesłaniem kończymy nasz dzisiejszy podcast. Zapraszamy do wysłuchania kolejnych oraz czytania w sztuce kropka net.